Wielkie jeleniogórskie juwenalia rozpoczęły się barwnym korowodem. Kilkudziesięciu superbohaterów prowadzonych przez ekipę Scooby-Doo wyruszyło spod kościoła Podwyższenia Krzyża Świętego.
Nie brakowało energii i naprawdę dobrej muzyki, która w tym wyjątkowym dniu zwiastowała świetną zabawę. W końcu trzeba korzystać z okazji, a juwenalia odbywają się tylko raz w roku.
Na superstudentów czekały arcytrudne zadania, którym podołać mogli tylko najlepsi z najlepszych.
A tych wspomagała nie tylko udana pogoda, ale także pozyskane na czas święta studentów wyjątkowe supermoce.
Na placu ratuszowym żacy przekonywali prezydenta, że będą godnie rządzić miastem.
Z tego co pamiętam, obiecali również oddać je w całkiem dobrym stanie, co miało nastąpić 2 dni później.
Taniec studentów tak przypadł Marcinowi Zawile do gustu, że postanowił przyłączyć się do zabawy.
Niektórzy doszli również do wniosku, że prezydent minął się z powołaniem, a w ratuszu marnuje swój nieodkryty dotąd talent sceniczny.
Ale zanim studenci otrzymali klucze do miasta, musieli odebrać od prezydenta jeszcze jedną nagrodę.
O tak, bez niej żadna studencka zabawa nie będzie taka, jak być powinna.
Dokonaliśmy publicznego zakładu, że jeżeli będziecie mieli więcej lajków na swojej stronie niż strona Urzędu Miasta, to ja stawiam beczkę piwa. I dziś rano podliczyliśmy i wyszło, że jesteście lepsi o 20.
I przyszedł upragniony moment. Studenci przejęli władzę w mieście.
Będzie świetna zabawa i moc! Naprawdę, wielka moc!
W Jeleniej Górze są najlepsze juwenalia w tym roku w całej Polsce, więc zapraszamy Was serdecznie. Jeśli jeszcze nie jesteście u nas, macie jeszcze okazję.
Doładowujemy moce na błoniach jeleniogórskich?
Cały czas ładujemy. Może bezalkoholowo, ale inaczej troszeczkę.
Ale tacy napakowani jesteście.
No to troszeczkę się na siłownię pochodziło. To dlatego.
Czy możemy też być superbohaterami?
Pewnie, każdy może być.
Prawdziwa zabawa zaczęła się jednak na Błoniach Jeleniogórskich. Żeby tradycji stało się zadość, imprezę otworzyli przedstawiciele miejskich uczelni, studenckiej braci i organizatorzy. Pierwsi na scenie zaprezentowali się thrash metalowi bracia, czyli zespół Emfirius.
Jak przystało na prawdziwych rockmenów, nie zabrakło mocnego uderzenia i silnych dźwięków.
Tuż po nich zespół Corpus Carmel razem z maskotką KPSW rozruszali publiczność.
Żeby tylko. Wokalista zapomniał, że jego miejsce jest na scenie i nic sobie nie robiąc z barierek wskoczył w zebraną na błoniach publiczność.
Pierwszą gwiazdą wieczoru był jeden z najlepszych rock'n'rollowych zespołów młodego pokolenia. People of the Haze z charyzmatycznym wokalistą rodem z Jeleniej Góry dali czadu.
I tym razem to publiczność zapomniała o swoim miejscu, wdarli się na scenę, co zresztą nikomu nie przeszkadzało. Wspólnie dali niezapomniane show.
Chłopaki mają na swoim koncie dwie autorskie płyty, w tym jedna dostępna jest za darmo w internecie.
Jest taki etap twórczości zespołu, kiedy muzyka umieszczona w internecie pracuje jakby, ponieważ ludzie wchodzą, googlują sobie i dostają jakieś określone medium, które zespół chce przekazać. I my ustaliliśmy sobie z chłopcami, że chcielibyśmy pokazać tą naszą świeżą twórczość z 2014 roku, z końcówki. No i płytę można odsłuchać, na YouTubie jest cała. Nazywa się Fast Food Breslau.
Na zakończenie pierwszego dnia Wielkich Jeleniogórskich Juwenaliów wystąpili Beethoven i Mozart polskiej sceny muzycznej, czyli bracia Figo Fagot. O Janeczce i hot dogu śpiewały całe błonie.
Słuchałem, widziałem, potwierdzam. Tak było.
No bardzo dobrze się bawimy.
Tak jest, bardzo dobrze.
No, na kogo najbardziej czekacie?
No czekamy na Gwiazdę Wieczoru.
Gwiazdę Wieczoru, czyli mniej więcej?
No dzisiaj bracia Figo Fagot.
Wbrew pozorom bracia Figo Fagot mają różne zainteresowania muzyczne.
To jest tak, no ja głównie jestem zwolennikiem muzyki disco polo, no i gram disco polo. Peter jest zwolennikiem heavy metalu i nawet cięższego metalu. I gra metal i z połączenia tych dwóch nurtów powstaje disco polo. Figo Fagot jest super projektem i nad tym się teraz skupiamy i zajmuje dużo czasu. W międzyczasie jeszcze robię kreskówki, Birtens zakłada różne zespoły, więc tak to wygląda.
Pierwszy dzień juwenaliów był mocno rockowy z akcentem disco polo. Drugi dzień był nieco spokojniejszy. Imprezę rozkręcali Coal Crew i Niepoprawni.
W końcu trzeba było trochę odpocząć od gitarowego szaleństwa i zregenerować baterię.
Co to byłaby za impreza studencka, gdyby zabrakło wyborów Miss? Najpiękniejsze studentki rywalizowały o tytuł Miss Universe. Były kusy spódniczki, no i oczywiście stroje superbohaterek.
Z jaką mocą przyszliście? Dlatego, że my no, rozkręcamy i przyciągamy pozytywną mocą.
Dobrą mocą.
Pozytywnie nastawieni, jak zawsze.
Pozytywnie nastawieni?
No oczywiście, że pozytywnie, no tylko głos.
Liczymy na porządny after.
No Kapitan Ameryka, jak widać, amerykańsko dzisiaj.
No tutaj ja widzę kogoś takiego bardzo ciekawego. Jaką ty masz moc?
Niewrażliwość na alkohol.
Błonia jeleniogórskie zapełniły się przed koncertem Margaret. Jeleniogórzanie cały koncert śpiewali z młodą wokalistką.
Fajny pomysł znaleźliście na to, żeby choć nawiązać współpracę z publicznością, te kartki, które czytałaś, odpowiadałaś na nie. Skąd się wzięło to? Z potrzeby serca, czy z tego, że tak dużo osób przychodziło i pytało, co u ciebie, co się z tobą dzieje?
O nie, ja jestem chyba taką osobą, która... Ja wiem, dlaczego się znalazłam w tym miejscu i ja wiem, dzięki komu, w sensie komu to zawdzięczam, więc zawdzięczam to właśnie tym ludziom. I mam tego świadomość i staram się to szanować bardzo mocno. Dlatego zawsze staram się być dla publiczności jak najbardziej potrafię i jak najlepiej umiem. I stąd też ta chyba taka fajna więź pomiędzy mną a publicznością, bo ja naprawdę bym bardzo chciała wiedzieć, co u nich, czy wszystko okej, czy oni się dobrze bawią, czy nie.
Po Margaret przyszedł czas na weteranów polskiej sceny muzycznej, czyli na zespół Elektryczne Gitary. Zaśpiewali oni swoje największe przeboje. Jak muzycy zapamiętali swoje studenckie lata?
Ja to nic nie pamiętam, bo ja nie wiem, czy ja studiowałem w ogóle. Tak.
Czyli to było dobre studiowanie chyba, intensywne.
No, ja nie chcę za dużo narzekać, ale no, dla mnie lata 80. to były najwspanialsze lata w ogóle, które Polskę spotkały. I tak samo te studia dały mi bardzo wiele i chciałem podziękować tutaj z tego miejsca wszystkim, którzy się do tego przyczynili.
Wielkie jeleniogórskie juwenalia były największym wydarzeniem muzycznym w Jeleniej Górze i przyciągały supermocami. Zgromadziły tłumy jeleniogórzan. Każdy znalazł tam coś dla siebie. Szkoda tylko, że kolejna tego typu impreza dopiero za rok.
Albo już za rok. Trzeba patrzeć pozytywnie. W końcu z każdym dniem zbliżamy się coraz bardziej do kolejnych juwenaliów.